Cześć, witajcie, tutaj Kazz, a to Dobranocka Rozgrywki. Dzisiaj ze mną są Prez, Cooldan
Cześć.
Cześć.
oraz Razer.
Cześć.
A gramy w The Last Guardian, czyli ostatni hit od Sony i od Fumito Uedy.
Czy właściwie to Team Ico?
Tak, w sumie to ma bardzo dużo związanego z samym Ico, mniej z Shadow of the Colossus, ale też są jakieś nawiązania. Tutaj jest sam początek gry, jeżeli ktoś grał, to zobaczy, że to nie jest daleko z fabułą, powiedzmy w ten sposób, ale już się pojawiają na przeciwnicy. Widzicie? Takie zbroje.
I świetliki przy lampach fajne.
Czemu idziesz tyłem? O.
No, jak tu nawet
Omija ich.
O, no.
widać, że ta kamera się źle zachowuje.
Żeś powalczył.
I
<laughs>
Pederaści!
wiecie jak to wygląda? Teraz ja klikam przyciski na padzie, po prostu krzyżaki i x, kwadrat, kółko, wszystko klikam, maszuję.
Maszujesz na Jana.
To takie...
Aha, i tak ty możesz się uwolnić dzięki temu.
Tak, uwolniłem się i lecę. I zacząłem się...
A czemu oni go...
Podziałało.
To powiedzcie tak, domyślam się, trzymając się gier Uedy, że nikt nic nie wie.
Tak, bo tutaj jest praktycznie nie ma żadnego systemu podpowiedzi.
Oj, oj, oj.
Czasami jest taka lekka narracja, jakby ten chłopiec opowiada.
Coś nie idzie to uciekanie.
Chłopiec opowiada, ale takim głosem starszego mężczyzny, czyli to może będą wspomnienia
A jak ich wycwanił.
Nie.
jego, co przeżył. I to są jakieś podpowiedzi, ale czasami ich no po prostu nie ma wcale.
Oj, oj.
Albo w większości przypadków ich nie ma wcale.
A co oni właściwie próbują zrobić? Jakbyś nie maszował, to co by się stało?
Oni... Wiesz co, ja do tej pory udało mi się zawsze uciekać.
Nie chcesz wiedzieć.
Aha.
Tutaj zresztą...
Kazz też nie chce wiedzieć.
<laughs> Może taka ściema, słuchaj.
Tak, no widzisz, że uciekam, bo to jest ten początek.
Może oni chcą ci pomóc.
No właśnie, to jak w Far Cry'u czwartym.
Ale widzicie, o to jest fajne, że zobaczymy, co zrobi teraz stworek, bo podbiegłem do Trico, to jest
Czemu on
Ale stworek
mój
śpi?
nie żyje.
towarzysz.
Zabiłeś go.
Nie, on wcześniej został tak unieszkodliwiony przez takie promienie i zobaczcie, jak dostał takiego w
Dawaj.
A mu
Ale ma
kół.
się oczy świecą.
czerwone oczy.
Tak, to jest...
On jest zły, ten stworek, jak ma takie oczy.
Tak, wtedy jest zły i jakby trzeba na niego uważać, żeby nie skrzywdził też ciebie.
O.
Jak w Papu and Yo.
No, trochę też mi się to skojarzyło.
Czy on je psuje?
Tylko że tego stworka wkurzają te właśnie przeciwnicy.
O.
Tak to można
To chyba
No i dobrze.
określić.
dobrze.
I teraz zobaczcie, można go jakby pogłaskać i spróbuję go uspokoić.
Za ogon go będziesz ciągnął? Ale im przywalił, Jezus Maria.
To sobie poobserwujemy i...
Czyli ty nie walczysz, tylko potwór za ciebie walczy.
Strasznie ten...
Nie, ale tak, ja nie mogę walczyć.
O, patrz, widzisz, czeka na pochwałę.
Przynajmniej ja do tej pory nie mogłem walczyć. Może gdzieś tam pod koniec gry czy w połowie tak jest. Ale tutaj jeszcze nie miałem takiego.
To chyba nie jest zbyt zadowolony.
No nie jest. I teraz no...
Możecie rozdeptać, czy nie?
Może cię połknąć, przynajmniej taką miałem akcję, ale czy rozdeptać?
O.
Chyba nie do końca, może cię tak przepchnąć.
O, właśnie słyszymy narratora.
Tak.
Trico to jest ten zwierzak, czy ty?
Tak, ten zwierzak.
Trico to jest zwierzak.
A ty masz imię, czy jesteś Kazem?
Ja chyba jestem Kazem, ale ja w większości gier jestem Piotrem, więc...
A, Piotr i Trico. Nowa gra od Uedy.
A gdzie on go głaszcze, ty?
Za ogon.
Dobrze, tam koty lubią, jak się je głaszcze.
Nie, za nóżkę.
Za nóżkę.
On jest właśnie, ja nie jestem w stanie rozkminić, no tak, nogi kurze.
O, widzicie, tak się przepycha. I teraz...
Chyba nie jest zbyt szczęśliwy.
To jest
No
Oho.
bazyliszek.
bo go może trzeba pogłaskać jeszcze, wiesz, na przykład po
Za uchem.
Pod brzuszkiem.
szyi albo gdzieś pod brzuszkiem.
Wejdź mu na... Nie, dobra.
Spróbuję mu wejść teraz właśnie na grzbiet.
Może mu nie wchodź. <laughs> A na grzbiet, dobry.
Ale zobaczcie, chociażby sterowanie. Jak ktoś grał w Shadow of the Colossus albo w Ico czy w Ico, my mówimy Ico, to tam właśnie takie sterowanie było dziwne, że trójkątem się skakało. I tutaj jest to samo, więc ja cały czas jestem jeszcze nieprzyzwyczajony.
To jest ten sam świat.
Oni są konsekwentni.
Ta sama gra.
I jak idzie ten mój chłopiec, to akurat nie ma jak w Shadow of the Colossus, że jest punkt taki staminy, gdzie trzeba to regulować.
Chyba nie jest zadowolony z tego, że wlazłeś mu na plecy.
No ale już go głaszcza, a widzisz, że już się uspokaja.
O, przyjemnie.
A uszami ruszył. Za karkiem tam jest najlepiej. A czemu on ma różek się urwał temu kotku? Znaczy temu triczku właściwie.
Co się urwało?
No rogi ma takie jakby urwane trochę.
A tego nikt nie wie.
On ma krótkie chyba, a nie urwane.
Ach, no tak, zapomniałem, to jest przecież gra.
Gra się zaczyna tak, że się...
Co, tak się trzeba na niego wdrapywać jak w Shadow of the Colossus i trzeba się go trzymać, żeby cię nie strącił za każdym razem?
Mówię, że tutaj jak ty jesteś już na nim, to teoretycznie ta twoja postać się go trzyma i nie puszcza. Tu nie ma tej opcji, że możesz się go trzymać ile chcesz.
Aha.
Teoretycznie on nie spada w tym momencie. <clears throat>
Kurde, ja cały czas nie jestem w stanie się, jak to powiedzieć, przyzwyczaić do tego, czy ta gra jest ładna, czy nie. Bo na przykład z jednej strony tego pióra, czy tam są pióra chyba, które ma na całym cielsku, one fajnie wyglądają, ale z drugiej strony momentami jak się jakoś tam kluczyły między sobą, to tak przeciętnie dosyć.
Mhm. No tak, bo
Znaczy, to nie wygląda źle chyba, to
No właśnie, co tu ci brzydko
znaczy
klimatycznie całkiem.
wygląda? No.
ta gra znaczy,
Ten chłopiec jest tak sobie zrobiony w porównaniu do otoczenia.
ale widać, że to jest znaczy widać
Ale animowany jest fajowo.
Animowany tak.
ewidentnie, że to jest gra z czasów PlayStation 3. Jeżeli chodzi o grafikę, ja tak uważam. Są momenty, na przykład w pewnym momencie się wchodzi jakby do takiego ala lasu i to wygląda przepięknie, ale jak się spojrzy dokładniej na ten wygląd pomieszczeń, to jest średnio.
No jak się przyciska śmiesznie, to temu każesz iść korytarz, jak on tu ma się wcisnąć?
No i teraz widzisz, teraz nie wiesz, co masz zrobić. No to ja kombinuję, próbuję wejść po nim i może coś tu się uda
Ale jak głowa weszła, no to już się reszta zmieści.
A, jakie sprytne, zobacz.
wykombinować. O, i spójrzcie, widzicie, to jest takie troszeczkę upierdliwe, nie? Że
A trochę takie Tomb Raiderowate nawet momentami.
takie, i mi się kojarzyło w ogóle to wspinanie z Prince of Persia. Nie wiem czemu, jak wspinasz się czasem z krawędzi.
Będziesz go pchał? W plecy?
Oho.
Możesz go pchnąć też tak, żeby on wyszedł z tej... Ale nie w tyłek pchać, tylko pchać w głowę.
No, no. No za ogon, czy to za ogon?
W głowę pchać?
No teraz będziemy kombinować, gdzie tu przejść, no
Ojej.
Cofnął się.
bo ja nie wiem. No, trzeba
W
No tak.
szukać.
głowie jego przeskocz na drugą stronę, nie?
Ale nie, bo
Widzisz,
A co to jest na ziemi?
to muszę w drugą, jeszcze w inną jakąś.
Aha, takie tylko ślady.
Tam już nic nie ma.
ja odrobinę grałem i ja miałem takie wrażenie, bardzo przyjemnie mi się grało, natomiast miałem takie wrażenie, że cały czas błądzisz po matku. Że ta gra, no ale zresztą ja powiem tak, czego się dziwić, przecież mówimy o grze od Uedy, nie?
No tak, bo tak to jest.
Więc
No i widzisz, ja szukam teraz tego miejsca, gdzie tu można przejść sobie dalej.
I na razie nie widzę.
Tam ci łeb wsadza może.
Poza tym, kaman, budzisz się chłopcem w jakimś zamku z potworem, no to spodziewałbyś
Łeb wsadził.
No.
się, że wyciągniesz mapę z zapazuchy i pójdziesz wiadomo gdzie.
No w sumie w tym, znaczy w kolosach były ten promyk światła, który świecił i pokazywał te, w którą stronę
Zejdziemy i zobaczymy dalej.
No tak, tam się podróżowało tym koniem do kolosa jakoś w miarę łatwo, z
jechać, nie?
Ale tam też to było
tego co ja pamiętam.
No jak śmiesznie przyciąga to, nie, autentycznie animacje tego stwora są mega fajne.
takie... Nie no...
No dobra, słuchajcie, ale o co tak jakby chodzi w tej grze? Przecież tu się nic kurczę nie dzieje.
O to chodzi.
No dzieciak budzi się w tajemniczej świątyni i wiesz, i brać sobie.
Tak. I musisz jakby...
Co byś zrobił, jakbyś był dzieciakiem, który obudził się koło takiego stwora w świątyni? Próbował jakoś uciec gdzieś.
To trzeba przeżywać po prostu.
Wrócić do swoich musisz.
O.
A ten stwór jest taki, że teoretycznie mówili ci we wiosce, że te stwory są groźne, niebezpieczne i trzeba ich unikać, ale ty masz przeczucie, że ten stwór jest dobry.
O, popchnął cię.
I po prostu się z nim związujesz.
W ogóle jest tak, że jak sama gra się zaczyna, to on ma na sobie coś na zasadzie jakiejś takiej zbroi jakby, nie? Jakąś taką maskę, nie?
Tak, on ma taką tarczę, a tu już niestety nie mam jej.
I jeszcze ma powbijane w siebie dzidy.
Tak, bo ty jakby czasami jak są ci przeciwnicy, to widać było, że chyba, nie wiem, czy tutaj, że mieli te dzidy i trzeba wyjmować właśnie dzidy z grzbietu tego stwora, tego triko,
Co to znaczy natarcie?
to znaczy, że właśnie możesz w niego uderzyć, żeby on ten pysk wyłożył.
Aha, czyli może...
O,
Polscy tłumacze na
Aha,
jest chyba droga.
propsie jak zawsze.
o, czekaj, tam coś jest.
No ale widzicie, nie? Że tak musiałem obrócić kamerę, żeby dopiero zauważyć to miejsce.
Ale nie ma prosto, trzeba kombinować.
No wiesz, no raczej trzeba obracać kamerę w takich grach, żeby się rozglądać.
Ja się śmiejesz, bo to tak się wydaje, a to wiesz, jak nie masz pojęcia, co trzeba zrobić tak naprawdę.
No dobra, ale wiesz, Prez, to jest Ico. W Ico też tak było, że nie wiadomo było, co trzeba zrobić.
Stara szkoła.
Trzeba było się domyślać, łazić 5 razy w kółko i jazda.
No to tak.
O, idziemy.
Nie, faktycznie animowany jest super ten chłopiec.
To powiedz też, on jest trochę inaczej rysowany, mam wrażenie, niż otoczenie, bo on jest taki bardziej, w cudzysłowie, tak, cel shadingowy, znaczy to nie jest cel shading,
Mhm. Kreskówkowy.
Trochę, no, coś w tym jest, tak.
ale... O, jest światło, mi się strasznie podoba. Myślę, że na HDR-ze, haha, press,
<laughs>
Mhm.
to te momenty robią bardzo duże wrażenie.
Myślę, że warto kupić telewizor za 8000, żeby te momenty zobaczyć.
Tak, absolutnie.
Tak.
Dokładnie, dokładnie tak.
The
Tylko
Czy nie warto
Last Guardian jest
dla nich.
grać inaczej po prostu?
bardzo.
No teraz to już granie inaczej to jest w ogóle wstyd.
Bez sensu.
Zwłaszcza w gry z PlayStation 3.
<laughs>
Znaczy teraz to wiesz, to nie powinno się oceniać, jak ktoś nie gra w HDR.
No właśnie, nie możesz powiedzieć, czy coś jest ładne, czy nie.
Dokładnie.
No każdy recenzent powinien być wyposażony w telewizor.
Nie, no elegancko, no tutaj tak mówię, bardzo, bardzo Tomb
Wow, ale
I
Raiderowo mi się to kojarzy,
fajnie.
to jest fajne, że ten świat robi takie wrażenie naprawdę rozmachem i to jest
to wspinanie.
Maciek, to jesteś tuż po Shadow of the Colossus.
super.
Jak się na to patrzy? To totalnie część tego świata, nie?
No to widać od razu, nie? Kamienie takie z ornamentami, przepychane zielenią, która się wdziera, wszystko zniszczone jakieś i ten. To jest to samo. Oni nic innego nie umieją. Oni tam mają jednego grafika, który nie umie nic innego rysować. Już trzecią grę robią i mówią, wymyśl coś nowego, a on dalej rysuje te ruiny z zielenią, no.
Teraz spróbujemy ściągnąć jakoś Trico, bo Trico można też przywołać.
Tak jak teraz. I zobaczymy, co się stanie.
Co?
Ale ty teraz jesteś nad tym miejscem, gdzie on spał, prawda?
Tak. Tak, tak.
Gdzie jest Trico?
O, jest tam. Był na dole. A to przyleci, przecież ma takie małe skrzydełka jak cherubinek.
Ale póki co na tych skrzydełkach latać nie może.
Ta skrzydełka ma jak kurczak, nie wiem, czy widziałeś.
Kurczak. Ale taki już oskubany kurczak.
No właśnie, <laughs> najgorzej.
Najgorzej.
Jak widzicie te motylki, te motylki wskazują, że gdzieś jest pożywienie i to są takie beczułki.
No.
Te beczułki można wziąć i rzucić na przykład Trico, Trico to zje.
O nie, tu jest
To motylki są wszędzie.
O.
zbieractwo i crafting i survival, tak?
O, fajnie, o.
Czy to tylko tak...
Ciągnij go!
Taki niuans?
Nie, to jest chyba taki niuans, bo ja póki co nie zauważyłem, żeby coś polepszało, jeżeli na przykład dałem tę beczułkę.
O, w las.
Chociaż być może, no nie wiem.
Aha, okej.
Strasznie mi się podoba to, jak on jest animowany. Autentycznie.
No, fajnie to wygląda.
Kosmos totalnie.
Na to poszło 90% mocy.
Czyli oni wzięli otoczenie z PS3 i wsadzili tam tylko animację z PS4 tych dwóch postaci.
Nie chodzi.
Nie, dzięki PS4 to działa w 30 klatkach, bo na PS3 działało w 10, jak Shadow of Colossus na PS2.
<clears throat> Ale spójrzcie, czasami na przykład mnie też zagwozdki są takie, że nie wiedziałem, co zrobić.
Co on robi?
Szukam drogi, szukam, no nic nie ma i w końcu wskakuję na grzbiet stwora i się okazuje, że stwór gdzieś skacze, ja na nim.
O.
<laughs> Aha.
I to jest takie też mało póki co oczywiste, mało intuicyjne.
Intuicyjne. Mhm. No tak jak poprzednie gry, tak jak chłopaki mówią tego studia, no tam co prawda w tym Shadow of the Colossus miałeś
I teraz wiesz, teraz
Kombinuj.
marker, ale...
musisz kombinować.
Ja jak grałem, to miałem taki motyw, że właściwie nie miałem zielonego pojęcia, co zrobić. Chodziłem w kółko, po czym właśnie chyba zresztą to podobna rzecz się dzieje. Trico mi pokazał, co trzeba zrobić.
O, widzisz teraz Trico na przykład też
Właśnie on gdzieś patrzy, nie?
No.
tak patrzy. No i idziemy na niego, zobaczymy.
O, i nogami przebiera jak kot przed skokiem.
Zobaczymy, co zrobi.
O, widzicie, to jest właśnie, teraz są te pióra i tutaj mi się tak średnio podobają, a jak tam był w...
Oj, no.
No to chyba kwestia oświetlenia jest po prostu, wiesz?
Come on.
Może. Ale pysk jego i ta mała sierść mi się...
Ciężko jest zrobić tak.
Znaczy mówię, to kwestia piór.
A.
Zresztą swoją drogą, jak oni nawalili tyle piór, tyle ruszających się na nim elementów, to ja się nie dziwię, że to na PS3
O, chyba...
No właśnie.
miał problem.
O, leć, Trico.
O,
O,
Ale poleciał.
wow.
to będziemy chyba kończyć dużym rozmachem, czyli skokiem. Patrzcie, dobry.
Ui. A, myślałem, że spadnie.
Me. <laughs> 3 na
Mek.
Był taki skok, że aż
10.
No.
ścięło trochę klatki, nie wiem, czy zauważyliście.
Tak, bo ta gra ma też z tym problemy.
Ojej.
No dobra, słuchajcie, to tak wyglądało Trico, znaczy tak wyglądało The Last Guardian. Kazz jeszcze będzie grał i na pewno się podzieli z nami swoimi pełniejszymi
Na pewno na podcaście recenzja będzie.
objami. A my dziękujemy za oglądanie i dobranoc!
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.